W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, zwracam się do Ciebie, bo sama niczego nie dokonam. Jestem tylko słabym człowiekiem, który tak bardzo nie potrafi ułożyć swojego życia. Nie wiem, kiedy moje losy tak bardzo się poplątały. W głowie mam mętlik, nie wiem już co czynić, by było lepiej. Proszę, pomóż mi w tym trudnym położeniu i uratuj mnie od krzywdy. Chryste, czuję, jakby moje życie było rozsypanymi na wiele kawałeczków puzzlami, których za nic nie mogę złożyć. Błagam, błogosław mnie, bym z tych kawałków na nowo ułożyła piękny obraz pełen spokoju, by moje życie w końcu było pełne harmonii. Proszę, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na mnie i pozwoli mi zrozumieć to, co sprawia mi tak wiele trudności. Głęboko wierzę, że z Tobą jakoś sobie poradzę. Jezu, nie wiem, jakie są Twoje plany względem mnie, ale wiem, że muszę zaufać Ci we wszystkim. Mimo że zdarza mi się z niepokojem patrzeć w przyszłość, rozumiem, że Ty jeden masz to wszystko pod kontrolą. Pragnę działać, wiem, że mam w sobie siłę, tylko proszę, skieruj mnie na odpowiednie ścieżki. Podpowiedz, gdzie skierować swoją uwagę. Jak wykorzystać możliwości dane mi przez Stwórcę. Proszę, zaopiekuj się każdym moim dniem. Zbawicielu, oddaję Ci mój umysł i moje serce, ufając, że przepełnisz mnie tym, co będzie mi potrzebne do zmiany swego życia. Dziękuję Ci, że mogę na Ciebie liczyć. Jesteś moją nadzieją i tylko Tobie wierzę całkowicie. Mów do mnie i nigdy mnie nie opuszczaj. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!